Myślę, że wszyscy zgodzimy się z tym, że sen jest ważny, sen wpływa korzystnie na testosteron, zdrowie, energię, motywację, wszystko. Aczkolwiek wiele rzeczy robimy źle w tym temacie i na samym początku chcę Ci zaznaczyć, że nie jestem jedną z tych osób, która fanatycznie podchodzi do tego, że zaraz Ci powiem, że musisz brać jakiś milion suplementów, mieć jakieś trackery, okulary z czerwonymi szkłami. Powiem Ci konkretne rzeczy. Więc właśnie, żeby zrozumieć mechanizmy snu i co powoduje, że będzie nam się spało najlepiej, musimy wrócić do czasów plemiennych, czasów, w których żyliśmy w zgodzie z naturą. I odpowiedzieć sobie na jedno ważne pytanie, które jest poniekąd też śmiesznym pytaniem. Co powodowało, że ludzie szli spać? W naturze wyglądało to w ten sposób, że światło stopniowo zanikało. Cykl słoneczny, cykl dnia, nocy nie wygląda na takiej zasadzie, że nagle się to zmienia. Tylko ten proces jest stopniowy. W tym momencie, jeżeli mamy światło, mamy telefon w ręku dosłownie tuż do momentu, aż zaśniemy, to u nas wygląda to w ten sposób, że to nie jest tak, że 99%, 98% i tak dalej stopniowo się zmniejsza, tylko u nas wygląda to w ten sposób, że mamy 100%, 0%. Nie ma tego czasu, powiedzmy, przejścia. I myślę, że to jest jedna z kluczowych rzeczy, która właśnie różni obecne czasy od czasów takich, gdzie żyliśmy w zgodzie z naturą, jeżeli chodzi o sen. To jest właśnie to, że nasze, powiedzmy, natychmiastowo mamy ten przeskok świetlny. Nie ma tego zmniejszania się, nie ma tego powiedzmy czasu przejściowego, więc wydaje mi się, że rozwiązaniem numer jeden będzie właśnie taka godzina czasu przed zaśnięciem bez ostrego światła. Czyli światła typu jakieś lampy solne, czyli jakieś świeczki, bez telefonu. Generalnie stworzenie sobie takich warunków właśnie wieczornych, a nie, że przeskakujesz po prostu ze 100 na 0. W naturze również wyglądało to w ten sposób, że właśnie kiedy to światło się powoli już zaczęło, jakby dostawali sygnał, że no dzień się kończy, no to co robili? Mieli czas wtedy, żeby rozpalić ogniska. Generalnie to nas utrzymywało przy życiu przez wiele, wiele tysięcy lat, aczkolwiek to był ten czas właśnie wieczorny, że to światło, do którego my jako ludzie jesteśmy przyzwyczajeni, to jest światło właśnie takie delikatne później. Światło ognia to nie jest światło, wiesz, takie bijące jak z telefonu, czy wiesz, żarówy jakie mamy. Chodzi o to, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego światła i nas jakby daje nam sygnał, że pora iść spać, żeby nasz organizm się jakby zmieniał swój tryb na tryb senny. To są właśnie te delikatniejsze światła pomarańczowe. To nie jest ten, wiesz, ten ładujący w ciebie po prostu, wiesz, smartfon czy smartfon, telefon po prostu, mówmy po ludzku, aczkolwiek Generalnie to jest ta różnica i u nas drugą sprawą jest też to, że jak ja sobie wyobrażam właśnie taki jakby generalnie dobry wieczór albo taki naturalny wieczór, to raczej nie wyobrażam sobie tego spędzonego z tak wieloma bodźcami, bo co jest drugą rzeczą, która wpływa negatywnie na sen, to jest właśnie te przebodźcowanie na wieczór. Nie możesz przejść jakby wszystko w naturze i u nas to też są takie cykle, że to nie jest tak, że załóżmy wyłączasz światło i nagle będzie ci się chciało spać po sekundzie. To jest czas, to jest proces, przez który twoje ciało musi po prostu przejść. Nie jest dobre, żebyś miał takie drażniące i pobudzające bodźce po prostu do praktycznie, wiesz, ostatniej chwili. Bo to jest ta kluczowa rzecz, że to cię rozbudza, to cię, wiesz, drażni. To dla naszego układu nerwowego przeglądanie TikToka, wydaje mi się, że to nie jest relaksująca, fajna rzecz, która cię uspokoi przed snem. Dlatego polecam jako rozwiązanie właśnie jest to, żeby tak naprawdę główne rozwiązanie tego pierwszego punktu jest to, że w naturze zawsze był wieczór. Było to stopniowe zmniejszanie się, były ogniska, a my w tym momencie tego nie mamy po prostu. Nie mamy wieczoru, mamy dzień i później włączamy sobie noc. A jeżeli stworzysz sobie właśnie takie wieczorne warunki, czyli zamiast telefonu książka, zamiast ostrego światła właśnie czy telefonu, czy właśnie takiego, wiesz, mocnego światła, stworzysz sobie te warunki powiedzmy ogniskowe, to zdecydowanie łatwiej ci będzie usnąć, bo będziesz już w tym trybie takim wieczornym. To jest ważne, żeby właśnie tą godzinę przed snem zagospodarować sobie na stworzenie takiego wieczoru, bo to zdecydowanie ułatwi ci zaśnięcie, bo już będziesz w tym trybie zasypiania i później, kiedy się położysz, to zaśnięcie będzie zdecydowanie szybsze niż w momencie, kiedy masz, wiesz, do końca, do samego końca bodźce, bodźce, światło, światło i wtedy tak naprawdę ten wieczór musisz sobie poleżeć w łóżku, zamiast właśnie już, wiesz, powiedzmy jakoś tak się przekierowywać swój tryb na ten tryb senny. I kolejną rzeczą, jaką jest, jakby zostając jeszcze w tej różnicy pomiędzy naturalnym życiem w zgodzie z naturą w czasach plemiennych i obecnym naszym czasem, bo wydaje mi się, że tutaj generalnie jest klucz do tego, do wielu rzeczy, aczkolwiek do snu zdecydowanie, więc ważną rzeczą, na jaką warto zwrócić uwagę, jest to, że ludzie od zawsze byli aktywni, mieli fizyczne prace, dużo robili fizycznych rzeczy. Nie było raczej takich sytuacji w czasach plemiennych, że ktoś sobie po prostu, wiesz, no siedział przez cały dzień na kamieniu, czy wiesz, leżał sobie na słońcu. Wiesz, w pewnych sytuacjach, jak był ranny albo chory, pewnie tak, ale generalnie nie. I my obecnie, no niestety, czy wiesz, czy szkoła, czy praca, jeżeli nie masz właśnie takich realnie fizycznych rzeczy do zrobienia w ciągu dnia, no to możesz nie mieć tego takiego bodźca po prostu, jakim jest fizyczne zmęczenie, do tego, żeby właśnie odpocząć, zregenerować się, coś, co było z nami zawsze. Więc uważam, że właśnie jeżeli twoja praca, czy chodzisz do szkoły i nie masz żadnej aktywności fizycznej, to pora zacząć trenować kilka razy w tygodniu i codziennie włożyć sobie jakąś aktywność fizyczną, bo jest to nasza natura po prostu. Tego nie wyprzemy, że od zawsze nasze ciała są zaprojektowane tak, żeby jednak codziennie mieć ten fizyczny wysiłek i powinniśmy sobie to chociażby tak, wiesz, poniekąd syntetycznie zagwarantować, żeby funkcjonować dobrze i żeby nasz sen był po prostu lepszy, no bo jeżeli masz ten bodziec w postaci zmęczenia, który od zawsze był, tak jak sobie wyobrazimy tą alegorię tych naturalnych czasów, powiedzmy, no to oczywiście, że oni jakby siadając przy tym ognisku, byli po załóżmy całym dniu polowania, całym dniu budowania, całym dniu robienia czegoś, więc potrzebowali już tego odpoczynku również i mieli naturalny bodziec w postaci fizycznego zmęczenia do tego, żeby pójść spać i lepiej, szybciej, mocniej zasnąć. Dla mnie to jest dosyć logiczne. Więc teraz trzecia rzecz, ekstremalnie ważna. Możemy się kłócić, czy to też można by podciągnąć właśnie pod tą naturę, czy nie. Aczkolwiek rzecz, która polega na tym, co moim zdaniem, moim odczuciu jest jedną z najważniejszych rzeczy, jeżeli chcesz mieć naprawdę dobry sen i taki sen, którego jesteś pewien, że po prostu codziennie będziesz zasypiał szybko, dobrze, będziesz się dobrze wysypiał, to są regularne i żelazne pory snu. To jest coś, co mi zdecydowanie pomogło najbardziej, kiedy zacząłem chodzić spać po prostu o tych samych godzinach codziennie. Wiadomo, no nie za każdym razem ci się to uda idealnie i nie mówię tutaj, wiesz, że co do minuty, ale żeby mieć takie widełki, powiedzmy pół godziny czy godzinę, żeby codziennie o tej godzinie po prostu zasypiać, bo jest to zdecydowanie bardzo, po prostu to pomaga. Jeżeli się przyzwyczajasz, że o tej godzinie idziesz spać, budujesz sobie, wiesz, ciało się przyzwyczaja, wie, że o tej godzinie idziesz spać, wie, że o tej godzinie będzie już wieczór, będziesz już spał, będziesz się kładł i naprawdę to jest jedna z rzeczy, która na serio ułatwia cały ten proces zasypiania, ułatwia cały proces po prostu dobrego, regularnego snu i to osobiście, jeżeli połączysz to z tymi dwoma rzeczami, o którym mówiliśmy przed sekundą, to gwarantuję Ci, że Twój sen będzie fantastyczny, będzie regularny, będziesz tego pewien, że po prostu kładziesz się, zasypiasz szybko, nie ma z tym problemu. Naprawdę są trzy podstawowe, najważniejsze rzeczy, które uważam, że naprawdę nie trzeba wymyślać takiej, powiedzmy, jakiejś pajacerki robić, urządzać pajacerki, tylko naprawdę natura daje nam wystarczająco dużo odpowiedzi, żeby ten sen sobie zagwarantować dobry. Zanim przejdziemy do czynników indywidualnych, chcę wypowiedzieć moją opinię i zaznaczam, że jest to moja opinia na temat Trackerów snu, jakichś opasek, jakichś pierścieni, które ci pokazują, ile spałeś, oceniają twój sen w skali od 1 do 100. Moim zdaniem jest to kompletnie niepotrzebne, stuprocentowo niepotrzebne, a potencjalnie może to być po prostu szkodliwe. Słyszałem właśnie osoby, które gdzieś tam z tego korzystały. Słyszałem takie historie, że było, wiesz, że jakby sprawdzali, czy się wyspali, sprawdzali, czy się wyspali na jakiejś opasce, czy na jakiejś aplikacji. Więc i wiesz, jeżeli mieli tam punktów 40, to wiesz, to się czuli zmęczeni. No dla mnie to jest trochę absurdalne. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie ocenić, czy się wyspałeś, czy nie wyspałeś. Jesteś w stanie ocenić, czy masz wystarczająco dużo energii w ciągu dnia, bez tego, żeby jakaś aplikacja ci to mówiła. No to jest moje zdanie. I właśnie chodzi o, właśnie ta autosugestia działa na nas. Jeżeli wiesz, na tej aplikacji będziesz miał, wiesz, że super wyspałeś się 80, no to możesz sobie wmówić, że będziesz miał więcej energii. I wiesz, ja słyszałem dosłownie takie historie, więc osobiście uważam, że jest to zbędne, jest to wydanie pieniędzy w sumie na nic, aczkolwiek jest to moja opinia, jeżeli tobie to pomaga, jeżeli tobie to miałoby w jakiś sposób pomóc. Ja wiem, że różni są ludzie i nie tak, że ja to hejtuję, czy hejtuję te osoby, tylko w mojej opinii jest to absolutnie zbędne i nie widzę żadnego sensownego zastosowania tego, ja personalnie. I przejdźmy do czynników indywidualnych, czyli dwóch rzeczy, o których chcę powiedzieć, które też słyszałem różne po prostu opinie różnych ludzi, którzy jakby jedna rzecz na nich wpływają, drugie nie. Więc pierwszą rzeczą jest jedzenie i picie na noc. I niektórzy zarzekają się, że jeżeli zjedzą na noc, to im się źle śpi. Drudzy mówią, że jeżeli nie zjedzą na noc, to im się źle śpi. Ja osobiście nie jestem taką osobą, że po prostu nie widzę dla mnie, nie ma dla mnie różnicy. Przyzwyczaiłem się do jedzenia na noc, będąc po prostu raczej jakby robiąc masę przez długi, długi czas, przyzwyczaiłem się do jedzenia na noc. Nie mam z tym najmniejszego problemu, ale nie mam też problemu z tym, żeby nie zjeść na noc. Więc tutaj musisz sam to zbadać, czy jak ci jest lepiej, czy zjeść na noc, czy nie zjeść na noc. To już jest indywidualna rzecz. Tak samo jak indywidualną rzeczą jest to, ile spać. Tego też ci nie powiem, bo niektórym lepiej się śpi, załóżmy 7 godzin, niektórym lepiej się śpi 8 godzin. No musisz to po prostu potestować. I jedyne, co ci mogę doradzić, to jest to, że właśnie lepiej sobie potestować, to załóżmy, przetestuj sobie tydzień czasu, wstawaj jakby po spaniu 7 godzin, po 8 godzin i potestuj sobie, czy 6 godzin może ci wystarcza. Wiesz, to są naprawdę czynniki indywidualne, tak samo jak godzina snu, w takim sensie, o której godzinie najlepiej ci się zasypia, to są czynniki indywidualne. Nie powiem ci, że o tej godzinie się najlepiej śpi. Jeżeli ktoś ci to mówi, myślę, że nie jest to rzetelne. Także na tej zasadzie no są rzeczy, które naprawdę są solidne, żelazne, które naprawdę zagwarantuje ci, że zmienią twój sen na lepsze. I są rzeczy, które sam musisz to zbadać. Wiadomo, że lepiej będzie, jeżeli to zbadasz, zobaczysz własnym doświadczeniem, Jak ci się lepiej śpi, czy w 7 godzin, 6, 8, no to sam musisz zbadać, czy lepiej jeść na noc, czy nie. Także ja dziękuję ci za uwagę i na razie cześć i dobranoc.